Na drugi bazar w Manavgacie. Eee, nawet trochę bliżej niż ten poprzednio, od miejsca, gdzie nas wy, wysadzili. Także no, jak się pokaże coś ciekawego, to pokażemy. O, thank you. O, tu trochę chłodniej. Co, ładne pamiątki? Złotogubców. Żona już coś wyhaczyła. Robert, odejdź stamtąd. Co tam masz?
I'm looking, I'm looking.
How much price?
I would have two of those for twenty-five dollars. twenty-five dollars for two. Okay, medium. Medium. This?
Yes.
And jaka jeszcze?
No i z trzydziestu sześciu dolarów targowano dwadzieścia pięć.
Euro, trzydzieści sześć euro na dwadzieścia pięć dolarów.
Sze- No, trzydzieści sześć euro na dwadzieścia pięć dolarów. Trzeci sklep, czy czwarty, i tam nie chcieli zejść.
Abi elektronik sandalyemi yaptırıyorum. Allah senden razı olsun. Ne alır?
Żona wyhaczyła portfel. Co? Nie ma?
No bo mi nogi Nie, jeszcze trochę muszę pochodzić. Nogi są Mi też bolą nogi.
O, słuchawki Apple'a. Nie chcesz? Czapeczki. Torebki, torebeczki. Chodź.
Trzymaj się taty.
Chodź, synek. Mama znalazła sobie coś do szukania. Mamy portfele. Różne różności. Tu są.
No to teraz będę wyglądał w Polsce jak bogacz. Co masz? Oczywiście dzieci marudy. dwadzieścia minut później my wracamy z walizką pełną rzeczy.
Dwa
I mały płatek.
Hello. Nie wiem, czy oni będą tu jedli.
Nie będą jedli.
Mm.
Banany.
I won't eat this, but they won't eat.
O, tu masz banany. Tu. Hello. No widać, że Polaki z walizką pełną zakupów. Tosia, musisz mówić, jak chcesz zejść.
Mehmet yüz dolar var mı bozuk?
My kupujemy banany, a tam pan kogoś naciera na podłodze, na ziemi.
Ben şu şeyi al bir. Bura seksen.
Okej.
Bunu da bozdur
Okay.
Hemen şöyle bozdur.
I, i jadą tam z olejkiem.
czterdzieści.
Pewnie gościa kręgosłup boli. Może ja bym poszedł.
Czekaj się.
No, gdzie ląduje, pokaż. Tam. On wystartował.
Dzień dobry Państwu. Witamy na pokładzie samolotu linii Enter Air. Prosimy o sprawne zajmowanie miejsc zgodnie z numerem.